No cześć, witam. Chciałem wam pokazać to Kymco po wypadku, jak to wygląda, jakie są straty. Uszkodzenia to tu pokażę może od przodu. Lampa jest przekrzywiona na tym stelażu. Myślę, że to nie będzie do wymiany, tylko do wyprostowania. Także to się zrobi. Kierunkowskaz przedni niestety rozerwany. Taką dziurę wyrwało. Kierunkowskaz, kierownica. Kierownica jest skrzywiona w tym miejscu. Także no niestety całą rurę mogę wymienić. Mógłbym próbować to wyprostować, ale to już nie byłoby bezpieczne. Więc ją wymieniam. Z tyłu kierunkowskaz. No niestety i cały ten plastik to jest cały chlapacz, znaczy ten błotnik tylny do wymiany. Kierunkowskaz, błotnik, drugi kierunkowskaz, kierownica. Tyle części jest do wymiany. Lakier na szczęście nie ucierpiał w ogóle. Śladu nie ma. Tutaj jest na tym szpicu. No tyle lakieru. No a poza tym co? No reszta do uratowania, także tragedii nie ma. Cenowo jak się orientowałem, no to kierunkowskazy po sześćdziesiąt złotych, ten błotnik pięćdziesiąt i rura kierownicy stówkę. Także dwieście siedemdziesiąt złotych za wszystkie części mnie będzie kosztowało. No strasznej tra- tragedii nie ma. Tu jeszcze rysy mam na kufrze. I coś tam widziałem chyba na lusterkach. Przytarcia. No chyba. Nawet, że nie. Tutaj też coś, jakieś ślady są. A poza tym tyle. No. Reszta wszystko jest ok. Przedni błotnik cały, nic mu nie jest. Zobaczymy, czy to pali. Pali bez problemu. Światła są. No tutaj z przodu nie ma, dlatego tylny wariuje. Eca.
Także koszt naprawy wszystkiego trzysta siedemdziesiąt złotych, jak sam sobie zrobię. No i teraz pytanie, no czy warto płacić ubezpieczenie autokasko pięć stówek za rok? Jak taka, no to chyba była taka dość poważna kolizja. trzysta siedemdziesiąt złotych części. Więc chyba lepiej nastawiać się na to, że nie będzie kolizji i, i, i nie płacić tego autokasko. Takie jest moje zdanie przynajmniej. Chyba tyle. Dzięki za oglądanie.